Cierpliwość. Nie wyszło z powrotem do tyłu. I ta Osasuna po czterech minutach biegania odechciało im się po prostu później grać.
Uwaga, szansa teraz dla Wszołka!
I gol!
I jest bramka!
Çani!
Nie! To Edgar Çani cieszy się z tego gola, na który Polonia zasłużyła w tej drugiej połowie.
Tak jest.
siedemdziesiąta piąta minuta. Czarne koszule prowadzą z Legią dwa do jednego.
No, trzeba powiedzieć tutaj, że bardzo dobre wejście Czaniego. W ogóle zmiany w dzisiejszym, dzisiejszym meczu, na jak na razie dla Polonii Warszawa bardzo duże. Tu widzimy bardzo dobre, oczywiście dłuższe zagranie, ale Çani powalczył o tą piłkę i poszedł.
To Sikorski był tam wcześniej, a nie tak jak ja mówiłem w, Wszołek.
Tak jest.
Ta piłka strącona niechcący do Vrdoljaka, który pod presją był Czaniego, dlatego tak zagrał. A Çani za akcją poszedł.
Tak jest.
To jeszcze ten Sikorski walczący tutaj o piłkę. Interwencja Kuciaka, a później już dobitka Czaniego.
No jeżeli trzeba powiedzieć, jeżeli ten mecz teraz widzimy jeszcze raz tu Çani, ale podoba mi się to wejście Rafał Czaniego, po, powalczył o tą piłkę pierwszą i nie stanął, tylko poszedł do samego za akcją. Do